Czy może panowie na co dzień wędkują?
Ja niestety szczupaka jeszcze nie złowiłem, ale suma to tak powiedzmy około 1,5 kg udało się gdzieś wyholować.
Serdecznie namawiam Państwa również, proszę Państwa, jak się jedzie nad wodę wędkować, to niekoniecznie rybę trzeba złowić, ale sama przyjemność posiedzenia nad wodą, posłuchania szumu, wiatru, to jest odpoczynek, a rybę później można kupić.
No to jest kwintesencja wędkowania w końcu.
Jeżeli coś potrzeba, ja jestem do dyspozycji i do pomocy.
No i czy jest już wstępna koncepcja na to, jak tę rybę przyrządzić?
No właśnie, kolego Adamie, gdzie są te ściągawki, które tu mieliśmy mieć pod stołem? Ja nie widzę.
Proszę Państwa, gotowanie na scenie to nie jest taka łatwa sprawa. Proszę bardzo.
Bierzemy udział w kampanii promocyjnej Karpia, chociaż na scenie przygotowywany jest pstrąg. Ryba jest smaczna i zdrowa. Zakup współfinansowany jest przez Unię Europejską ze środków finansowych Europejskiego Funduszu Rybackiego w ramach programu operacyjnego Zrównoważony rozwój sektora rybołówstwa i nadbrzeżnych obszarów rybackich 2007-2013.
Jest pieprz świeżo mielony, proszę bardzo. Tu sobie ogień. Proszę Państwa, ja powiem tak, tak podany pstrąg może być w najlepszej restauracji. Ona mniej naciągnęła tłuszczu, jest dietetyczna.
Tak, po to zostawiona skórka, żeby można było zrobić tu nacięcia i włożyć cytrynkę.
Ja gratuluję, a pana Adama poproszę, żeby pan teraz tą rybkę rozdzielił na kilka tacek i poczęstujemy Państwa. I proszę Państwa, to jest filet z pstrąga podzielony na dwie części, przednią i tylnią. Powiem, że zawsze w przedniej części filetu jest mniej ości międzymięśniowych, tej bliżej ogona jest zawsze troszeczkę więcej. Bardzo ładnie podana na zielonym liściu z natką pietruszki, która obok kopru zawsze dobrze dosmacza ryby smażone. Pomidorek, cytrynka, żeby, i to tak ukrojona, żeby co? Żeby skropić, tak? Rybkę, o tak, żeby skropić. I ja sobie pozwolę tutaj zwrócić uwagę tak, rzeczywiście też ta rybka nie ma panierki grubej, jest w środku jest soczysta, jest mięciutka.
Może
Nie, nie.
nie?
Czuć ładnie posmak pieprzu. Świeżo mielony pieprz, proszę Państwa, smakuje zupełnie inaczej jak ten pieprz zmielony przed tygodniami na taki zupełnie pył.
O, śmiało można rozdzielić.
Proszę Państwa, gotowanie w domu, miłe panie, pozwalajcie też mężom swoim i swoim narzeczonym i swoim przyjaciołom pogotować czasami. Dajcie im szansę. Zachęcając panów z kolei do gotowania, powiem tak. Za czasów mojej młodości ogromne wrażenie na dziewczynach robiła na przykład gitara i śpiew przy ognisku. Prawda?
Teraz to jest gotowanie.
Co, ja proponuję, że teraz panowie po dwie porcje i poczęstujemy państwa.
No i teraz zapytamy, jak smakuje. Ja pamiętam, jak wygląda wersja pstrąga każdego z panów. To też posłuchajmy tego zdania. Jeszcze raz, jakby pani mogła powtórzyć.
Pana Barpasa dostałam. Bardzo dobre, chrupiące, świetna skórka. Dziękuję.
O. No i jak smakuje? Bardzo smaczne. No panowie, nic dodać, nic ująć, same pozytywy. Wielkie brawa.
Proszę Państwa, ja zawodnikom gratuluję. Gratuluję pomysłu panu Adamowi Barpasowi.
Warpasowi.
Gratuluję pomysłu panu Adamowi Barpasowi i przyznaję mu pierwsze miejsce za smak i podanie ryby.
Wielkie, wielkie brawa.
Natomiast drugiemu zawodnikowi, panu Adamowi Mrozowi.
Mrozowi, tak.
Ja tu mam rodzinę o tym nazwisku.
Mrozowi. No tak się dowiaduję, że coraz częściej rozpoznawalne jest to nazwisko i coraz więcej osób przyznaje się, że słyszało kiedyś takie nazwisko.
Tak? I widziałem kogoś do pana podobnego na plakatach.
To pewno przypadek, przypadek.
Nawet w tą stronę. Proszę Państwa, a panu Adamowi Mróz przyznaję pierwsze miejsce za smak i tradycyjność potrawy. Brawo!
Pan Adam Mróz i pan Adam Warpas ex aequo, pierwsze miejsce.
Gratuluję. Ale żebyście dobrze pamiętali,
Prawda, jak wybrnął tutaj mistrz, brawa dla niego.